To spierdolić, ty przyjeźdź, musimy jakieś liście pierdolnąć tego robala.
Gdzie to jest?
O tutaj o, na tej strony, widzisz?
<laughs> Ej, holek, kurwa, nie...
Poczekaj, puszczę ci film, chodź film. Ej, czemu ty nic nie mówisz teraz? Jak jest jedno do twojego ołacz, kurwa.
Ty spróbuj to ściągnąć z siebie, stary.
Chcesz dać film czy nie?
Mhm.
Na pewno? Kolega, <laughs> powiedz coś, kurwa.
Ej, to już to kurwa cię nie zabije, toż to jest mniejsze od ciebie, weź to rozpierdol, stary.
To jest, no właśnie. Weź to ręką. <laughs> Jebie go, kurwa, nie.
Nie.
Co ty? Taki żółw kurwa.
Czekaj. Kurwa, no przesuwaj, nie przesuwaj się, chuju. Zbliżenie.
Ja. Ale ten, powiedz coś, powiedz coś.
Powiedz, co to może być, bo my to już wiemy, co to jest.
No, powiedz. Holek, no powiedz cokolwiek, kurwa.
Ej, co to jest?
Jesteś w panice, tak? Stoisz, nie ruszasz się. Nic nie powiesz, a ruszył się. <laughs>
<laughs> I on, cześć!
No. Tak, i on. Ej, Holek, weź to zdejmij z głowy, kurwa, normalnie.
No. Weź.
Powiedz mi słowo, zejdź paraliż ust, języka.
Kiwnij głową, jeśli jesteś pierdolnięty.
Kiwnij głową.
Cześć! <laughs>